Opowiadaj.
Co ci mam opowiadać?
Ciepło się zrobiło.
No nie wiem.
I w krzaki mnie wyciągnęłaś. Jak za starych, dobrych czasów. Witamy, witamy.
Jakie krzaki. Hej.
Fajny, fajny nieużytek. Trzeba było kawałek przejść takimi zaroślami. Działeczka po długości. Tam dalej już taka jest, można powiedzieć, łąka była, ale zarosła na 2 metry, także nie pochodzimy. Prawdopodobnie już nie będzie skoszona, no ale tutaj te samosiejki są do zrobienia. Także kawałek jest. Zobaczymy, co tutaj.
Może jakby było śniegu w tym roku, to może byłoby mniej tego zarośniętego, nie?
No jakby to siadło, to
No.
sprawdzimy w ogóle, co tutaj w ziemi piszczy. Czy jest w ogóle coś, czy warto, nie? Jak będzie wychodzić, to Ola mówiła, że weźmie kosę i tam wykosi.
<laughs> No, na pewno.
Lecimy
<laughs> Już, już. Nic takiego nie mówiłam.
do pierwszego fajnego. Ja wygrałem konkurs na pierwszego Polmosa.
No, chociaż pierwszy guzik to nie wróży dobrze. Wiem, że jeszcze go nie wyczyściłam, więc ja nie wiem, co to jest za guzik.
No, PRL. Cześć. Cześć, a ja pokażę krajobrazy dookoła.
Matko, jaki zaziemiony. Mówiłam, że to nie wróży dobrze. Pierwszy guzik.
Oj tam, oj tam.
Masz. No i kiedyś może wykopię z tym innym orzełkiem.
Patrzę, czy... Ale chyba nie, chyba Ludowe Wojsko Polskie.
Aha.
O ty, jest korona. Jest korona. Pięknie.
Czekaj, <laughs> muszę wyczyścić jeszcze, bo nie...
Jest korona, jest guzik z koroną.
Mówiłam, że może kiedyś trafię z koroną.
No kurde, super.
O, patrz, no, gdzie on jest?
Super, jest korona.
A jest korona faktycznie.
No, to jest, no, z PRL-u wychodzą takie z uszkiem aluminiowym, nie?
No tutaj jest ten.
A tutaj jest pełne takie ładne.
Nie wyczyściłam do końca, bo trzeba byłoby patykiem.
Mosiąc. Jest polski guziczek.
Dobrze. Chociaż raz.
Polski guziczek przedwojenny. Wiesz, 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 o. Super. No. Pięknie. Dobra. Wstańmy z kolan i walczmy dalej.
Dalej.
A idę. Mam niespodziankę. Też nie wiem co wykopałem, tylko sprawdziłem do cewki. Jest sygnał.
Co, pierw moje czy pierw twoje?
No, pokaż ten. U mnie tutaj jest, a twoje to nie wiem, nie wiem. Wygląda jak...
To otwieraj.
Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Wygląda jak medalik, nie?
Albo podejmuj. No, kurde.
A co to jest, to nie wiem. Może to taki był
Może taka zawieszka.
coś a la a to ciężkie jest.
No mosiąc.
Już tu coś.
Jest medalik, piękny. Piękny, ja tutaj odkładam, będziemy patrzeć.
No tu jest chyba Matka Boska.
Zaraz.
Nie wiem.
Piękny.
Tak, raczej
Będziesz kosić <laughs> resztę działki.
ja nic nie będę kosić. I kosy w rękach nie trzymałam, a ty mi tu każesz coś kosić.
Ale fancior. Piękny.
Ale taki stary musi być.
To nie musi być ten.
Ja to myślałam, że to będzie, ja myślałam, że to będzie jakiś sekreting.
To jest jakaś... To nie będzie Matka Boska, tylko to będzie coś w stylu jakaś Słowianka, coś takiego.
Może być. No tak, taka po prostu jest zarys, jest kobiety, o.
No, ale fancior. No mega.
Ciekawy. Ja wiem, że dzisiaj zaczęłam od guziczka, to ja dzisiaj będę kopać same dziwne rzeczy. Chociaż ja ci powiem... O nie, no tak. Co tam patrzysz? To jest...
No patrzę, co mam, bo miałem dosyć...
Tu jest twoje. To jest moje.
Nie, to jest moje.
Tak?
No, miałem ładny sygnał.
Poczekaj.
To jest to.
Chciałam wyciągnąć pinpointer.
Dobra, ja mam śmiecia, ale ładny sygnał. Aluminium.
No to słuchajcie, lecimy, lecimy dalej. I mam monetkę. Teraz wam pokażę, cóż to ja wykopałam. Już wyczyściłam ją troszkę. Już ją wyczyściłam. A to pierwsza moneta dzisiaj, nie?
Ja nie mam.
No, Sławek nie ma monety, czyli moje 10 zł pierwsza. Czyli moje 10 zł wygrywa.
Jakie?
10 zł z Kościuszką.
A, to stare, tak.
Stare, PRL-ka, nie?
70.
Zaraz zobaczymy. Będziemy pozdrawiać. Ale całkiem ładny stan. Proszę. Będziemy pozdrawiać 71. Czyli pozdrawiamy serdecznie rocznik 71. Znamy kogoś?
Tak chciałem powiedzieć, właśnie 69, 70 te rączki, nie?
71.
No.
Ja się zastanawiam, czy kogoś znamy.
Kawał lapsa.
No, myślałam, że będzie jakiś medal, a to ten, no cóż.
Jak to widzowie mówią, wy nas nie znacie, a my was znamy.
<laughs> Dokładnie.
7-1 pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, tak jest.
Lecę, mam fajny sygnał, znowu będzie śmieć.
Dobra, lecimy. No, zaraz zobaczymy. Dolecimy teraz do Sławka. Zobaczymy, cóż on tam ukopał.
Miałem dwa sygnały.
Fajne coś.
Tutaj no coś leży.
Kwiatek.
Kwiatek. Tutaj jeszcze nie ten. Będę jeszcze rozkopywał.
Kwiatek, ja stąd widzę kwiatek. Ja widzę kwiatek.
No, ładny. Ciekawe co to było.
Jest ten?
Broszka chyba. Jest tutaj uchwyt urwany.
Aha, albo spinka do włosów.
Albo broszka, prędzej taka maleńka.
Albo prędzej broszka, no. Zejdę ci ze światła.
Zejdź ze światła, tak. Zejdź ze słońca, bo się spalisz. O, a w środku był jakiś kamyczek. Może porcelanka, może jakiś plastik. Wyostrz, wyostrz. Wiem, że się gubisz, bo bardzo słońce świeci. No, coś ładnego było. Wyłączyłem?
Mhm.
Sprawdź. Z takiej głębokości. No już nie umiałem. A był na dnie. Była. Wartało. Jest. Te 10 fenoli. Cesarstwo. Kurczę. Moja pierwsza monetka dzisiaj. Troszkę zajszła. Dziesiątka cesarstwa. No dobra. Do następnego. Tutaj była ta dziesiątka. A tutaj był wcześniej sygnał. Śmieć był. I myślałem, że śmieć. I tak długo kopałem, że zapomniałem o tym, że tutaj był śmieć. Tak głęboko. No ale widzicie, pole orne, stare pole orne. Tam jak widać, aż po las jest zarośnięte dziadostwo. Szkoda. Szkoda, bo areału ubyło, nie? No dobra. Nie marudzę. Pogoda cudna.
No i mamy kolejną monetkę. Tym razem malutka, czyli pewnie fenolek. Zaraz zobaczymy. Tak przynajmniej mi się wydaje. Słoneczko fajnie świeci. Tak, Adolfek. Jedynka. No i słuchajcie, przed chwilą nagrywałam, że fenolek, jedynka. I teraz słuchajcie, wygląda na to, że chyba kolejna. Dosłownie zrobiłam krok. Nie, ktoś pogubił. Ale zobaczymy. Nie ma co. Tak, nawet chyba Tak, jedynka. Jeden fenik Adolfowy. To samo co tam, tylko tamten był w trochę gorszym stanie. A ktoś musiał biec i zgubił po prostu, wypadły mu z kieszeni, jedna koło drugiego.
No i kolejny fajny sygnał. Ja już podejrzewam, że jest to 50 Weimar. Nie myliłem się. Mam drugą monetkę dosłownie no po godzinie, w ciągu 3 minut wyszły dwie. Zamykamy i mkniemy dalej. Mija około 5 minut. Ja znowu mam monetkę. Sorry, że sapię. Wiem, że ten telefon bardzo ładnie zbiera dźwięk. W końcu jest 49, 20 groszy. Dawno nie było. Pozdrowionka dla pani Janinki, pana Antoniego. Trzecia monetka dzisiaj. Słyszę, że Ola coś mówi. Chyba nie mówi do siebie, także pewnie nagrywa. Lecimy. Lecimy do Oli.
No to lecimy dalej, słuchajcie. Sławek tam ryje, widzicie, ryje tam, ryje. Między drzewami. Klęczy w każdym bądź razie, nie wiem, modli się tam nad tym dołkiem. Pewnie o sreberko się modli, nie? I tak ma więcej ode mnie, a patrzcie. Widzicie? Tak trzeba się modlić przy dołku, żeby kopać sreberka. Dobra, nie żartuję, bo potem będzie na mnie krzyczał. A ja, słuchajcie, mam kolejne. Kolejny fancik, kolejna monetka, kolejny perelek z tego, co tu widzę. No niestety, mnie dzisiaj sreberka nie rozpieszczają. Właściwie ostatnimi czasy w ogóle mnie sreberka nie rozpieszczają, także jest jak jest. Tym razem pozdrawiamy 81. Jest to chyba 10 groszy? Tak mi się wydaje, tak, 10 groszy.
Z tego miejsca chciałbym bardzo głęboko pozdrowić Andrzejka i Emilię. <laughs> Spadła na pewno ze szpadla raz, dlatego doszedłem już do tego piachu. No ale co wykopałem, to moje. Dobrze, dobrze. Bo przez zimę, kurczę, trochę tego brzucha przybyło. Muszę się poruszać. Mają co? E? Są monety?
To jedziemy do domu na fasolkę po bretońsku.
Ładna pogoda dzisiaj. Pikna wiosna. Ale lecimy dalej. Mam jakąś monetkę kolejną. Zaraz zobaczymy, cóż to jest. O. Trochę większy niż jeden fenol, więc może będzie dwa fenole, nie? Zobaczymy. Jest to na pewno cesarstwo. Jest to 10 fenoli. 1820, widzicie? Stan całkiem ładniutki. 10 fenigów cesarstwa. No cóż, te monety dzisiaj jakieś takie, nic ciekawego nie ma. No ale cóż, nie ma co narzekać, bo będzie gorzej. Także lecimy do następnego.
No i od Oli lecimy do mnie. A ja z płytkiego dołka wyciągam PRL-ka 74 rok. Pozdrowionka serdeczne. 50 groszy. Halo. Zrobiłem kilka kroków. Wykopałem, drapnąłem. Jest. O, tym razem 5 groszy 49. Tak się prezentuje. Gdzie to sreberka, się pytam. Co?
No, zgadnij, co wykopałam.
Co?
2 złote.
Współczesne?
Jasne.
No tanie piwo będziesz miał.
No, słuchajcie, już tak wolnymi kroczkami idziemy do auta. I nie uwierzycie, ja już dzisiaj wykopałam perelki, fenole. Nie było nic ciekawego w sumie, no ale teraz wykopałam, słuchajcie, patrzcie. Normalnie 2 złote. Współczesne. Patrzcie, w jakim stanie, kurczę, nie? Nóweczka prawie, że. Ktoś chyba 2014.
Co ty gadasz?
No, 2 złote. Ktoś chyba musiał, bardzo mu się chciało siku. <laughs>
Albo byli tutaj na kocyku.
Albo byli na kocyku.
Szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Normalnie wiosna. Słońce się oparło i to wszystko zaczyna parować i pachnieć. Ale sreberkiem nie pachnie jakoś. O, jaka ładna dyszka. I to ta cynkowa. 1919 rok. Nie wiem, szósta, siódma monetka dzisiaj. No, całkiem niezły wypad. Pokazać wam Adolfa? 1941. Najbardziej to mnie wkurza, jak mi gałąź słuchawki z głowy ściągnie. Piękny sygnał i nawet nie jest głęboko. A spróbuję ręką. Wypalało się trawki, wypalało. Dziesiątka. Cynkowa 1000, no 917, 18, 19, może 20. Ta gałąź jest winna. Miałem sygnał i ta gałąź mi cały czas po głowie szurała i słuchawki mi ściągała i tak się roztegowałem, że roztegowałem, to jest fajne słowo. No nie trafiłem i przywaliłem szpadlem w klamerkę. Pozdrowionka dla Jureczka Lorbasa. Pozdro przyjacielu. Szkoda klamerki. No ale Wypadki chodzą po ludziach. Trzeba to w końcu powiedzieć. Jeszcze chwila, będziemy kończyć, bo już zaczyna burczeć w brzuszku. <laughs> No, także kurczę, kilka godzin w terenie. Pogoda dzisiaj mega, chyba około 10 monetek. No, sreberka nie było nam dzisiaj dane wykopać. Trzeba pojechać na te takie wioski bardziej zacne, gdzie coś było, jakieś folwarki, jakieś pałace, kiedyś coś się działo. Tam najczęściej tych sreberek więcej wychodzi. No a te wioski takie, można powiedzieć, zbudowane przez ludzi, którzy wyrabiali las, no to raczej też biedni ludzie byli i z tymi fantami też gorzej, nie? No, także lecimy, lecimy. Nie wiem, jak coś jeszcze wykopię, to pokażę. Widzę, że Ola już prawie przy aucie, także do zobaczenia za chwilę. Pewnie będzie śmieć. Ale 59 równo bije, pięknie. Także sprawdźmy to na żywo. Jest tutaj jakiś klips. Nie wiem, co to jest. Może coś od bydła. Patrzcie, ona jeszcze szuka. Ja myślałem, że już poleciałeś do auta.
Nie. Tu śmieci wyciągam, nie widzisz?
Aha. Widzę, widzę.
Już nie mam gdzie dawać, ale...
Kończymy?
No już.
Moje półpodkowy. Stary dzwonek rowerowy. Nawet mi się zrymowało. Pozdrowionka dla naszej Ani kochanej Boguckiej. A to co to?
Właśnie nie wiem, co to. Nie wiem, co to.
Jakby naciąg do czegoś.
Nie wiem.
No koloru trochę wyszło. Rurek mosiężnych. Tu PRL-ka wyświechtana.
No chyba tak.
Także moim strzałem dnia dzisiaj jest ten kwiatuszek. Broszka. Nic fajniejszego nie wyszło. Ola ma medalik czy zawieszkę. Tak? Ty coś lepszego masz?
No nie. Nie, no tylko ten guzik. Nie, potem same monetki bidne.
No i guzik polski. O właśnie, guzik polski z orzełkiem.
No, guzik, tą zawieszkę, no i same monety.
No.
2 złote.
Tam 2 złote, ale ten. No.
Jezu, jaki ja mam włos.
Kościuszko, Kościuszko, dawno nie było. Pozdrawiamy Tadzio. Wszystkich Tadziów pozdrawiamy.
No.
No.
Nie, no to jest chociaż ciężko.
Zawieszka piękna. Na pewno nie jest ten. Pewnie jakaś hrabina.
No nie, no to pewno jakaś fajna.
No, Monte, Monte, Monte.
Mhm, Monte Cristo.
Dobra, uciekamy. Jedziemy do sklepu wydać 2 złote i ten.
No.
Cicho, nic nie mówcie właścicielowi, bo jeszcze wyciągnie rękę. No. A ksiądz na tacę też sobie nie życzy, żeby takie drobne rzucać, bo kurde dzwonią po kościele.
To jest papierkach się rzuca, a nie w lepakach, co ty.
No.
Także lecimy.
Dobra, koniec żartów. Trzymajcie się.
Ja bo już głodny jest, bo marudzi, jak mówię wam, jak nigdy dotąd.
No, no. Fasolka czeka na mnie. Pozdrowionka, hej.
Jaka fasolka? Obiad będę robić.
No, po bretońsku.